Cześć wszystkim, z tej strony Tasaka, to kolejny film z serii sto dziesięć Challenge z gry The Sims cztery. Jak widzicie, no troszkę tych dzieciaków tu już mamy. Derek już jest młodym dorosłym, ale postanowiłam, że Derek na razie będzie z nami mieszkał. Będzie naszym takim pomocnikiem, e, gdyż Krishna został odbugowany i no już, e, tak jakby nie przychodzi wtedy, kiedy powinien przychodzić, no ale niestety nic z tym nie zrobię. A Jelena do staruszki, e, ma trzydzieści sześć dni, czyli jeszcze trochę. A jak dobrze pamiętacie z zasad, albo nie pamiętacie, więc przypomnę, jeżeli, e, nasza główna simka rozrodcza, jakkolwiek to brzmi, osiągnie wiek, e, roz-, e, wiek seniorski, no to wtedy przejmuje jej, e, zadanie najmłodsza jej córka, czyli w tym przypadku mamy tu Emmę, najmłodszą, która by przejęła po niej zadanie. Dzisiaj mam też urodziny Zofii, ale że jest czternasta, no to ja jeszcze chciałabym, żeby, e, wbiła trochę wyobraźni, dlatego też baw się zabawką jakąkolwiek i zaraz to wbijesz. Tak, zaraz wbijesz to. E, Derek potrzebuje kąpieli. Nie Derek, Boże, e, Franciszek potrzebuje kąpieli, dlatego, e, nasz Dereku przydasz, przydasz się, wykąp go. Ty już osiągnęłaś, więc się nie baw i daj tutaj buduj wieżę, więc będziesz chodziła. E, jednocześnie tak, e, Arizona, tak, Arizona to jest, e, ma piątkę w szkole i w poniedziałek będzie miała już szóstkę. E, o, a w ogóle też nasza Jelena zaczęła malować, super, to mnie cieszy. E, ty co robisz teraz? Na komputerze grasz, oczywiście. E, czy Emma jest głodna? Emma, no jest trochę głodna, więc możesz, e, poznać z nią jakiś jogurt może, o, w ten deseń. Czy ty nie miałeś iść wykąpać Dereka? Miałeś iść wykąpać Dereka. Wykąp... E, nie Dereka, tylko Franciszka. Ty już się tam nie baw tym. E, a ty, moja droga, idź do toalety, skorzystaj i, e, będziesz się bawiła potem trzema zabawkami. I, i, i... A, jeszcze lekcję odrobisz. Wiem, że dopiero sobota, ale odrób. Emma nie jest pewna, co sądzi o jedzeniu jogurt. Może koniecznie będzie ponowna degustacja. Czemu by nie? Można jeszcze raz spróbować. Czy nie mogę? Tak? Nie, chyba nie mogę.
Już możecie skończyć degustację. Tak, już skoń- skończyliście, więc jeszcze raz jogurt spróbujecie. Bo nie wiem, czy ona się naje- najadła się niby, ale ra- y, można to zrobić. Ty tam malujesz. Okej, co ty w ogóle... O, Derek w ogóle też umiejętności wychowawcze. Super, przyda mu się. Czyli drugi raz spróbowałeś jogurtu, a i tak... A i tak ci nie smakuje. No okej. Nie, to nie. Wyjmij simkę o imieniu Emma. I co Emmie jest potrzebny? Pęcherz. No nic z pęcherzem nie zrobimy. Posadzimy tam. Mm, Franciszku, ty mój, jesteś głodny. Otwórz. Nie wiem, co to jest. Smażony okoń. Weź sobie porcję. Nie rozrabiaj tam, tylko weź sobie porcję okonia. I zjedz. Naprawdę chcecie sąsiedzką bójkę? No raczej nie. No, festiwalowe t-shirty są nieziemskie. Wybierzmy się na festiwal i kupmy sobie jakiś ciuszek. Podziękujemy. O, tak, a ty się pobawisz trzema zabawkami, baw się kucykiem. A ty... Ty chodź tu, buduj wieżę. Wiem, że jesteś głodna, ale za wiele czasu nie mamy. Mamy jeszcze niecałe siedem godzin, w sumie sześć i pół godziny. A ty nawet połowy nie masz. Wiem, że... Aha, higiena. No tak, bo się złączyłeś. Przygotuj kąpiel z bąbelkami dla Emmy. Wymęczyłam to dziecko dzisiaj. Ale już prawie, no już jest zła, bo za dużo, bo jest głodna, bo za dużo klocków, bo nikogo nie ma, ale tutaj przynajmniej jakoś w porządku jest, ale ma już w końcu ten mistrzowski piąty poziom. Dlatego też e, opcję otwórz, daj mi to na stół. I czy ty możesz pomóc? Więcej opcji. Tak, pomóż zdmuchnąć świeczki i Zofii. I Zofia już będzie dzisiaj dzieckiem. I mamy problem,
Arbodi Moifel. Hebrep.
bo nie będziemy mieli łóżka dla Zofii.
Oh.
No to tego nie przemyślałam, jeżeli chodzi o Dereka. Dobra, ale pokaż się, Zofia, jak będziesz wyglądała. E, damy kreatywne, bo najłatwiej. Póki nie mam domku, no to nic nie mogę zrobić. I jest śmiała. Okej. Pokaż się. No ładne jest dziecko z ciebie. A nie wiesz, nie... Ach.
No niestety. Nie zdążyłam. No ale dobra, zjedz. No i mamy ten problem, że Zofia nie ma na razie gdzie się położyć. Ale to nic. Ty, młoda, już do spania. Ty... E, ty miałeś coś zjeść. Zjedz ten tort. Bo mama się położyła, on też już śpi. No Zofia e, zje, pójdzie skorzystać i... A w sumie to Derek już jest tylko tutaj, żeby być, więc nasza Arizona przejmuje łóżko Dereka, a Derek będzie spał na kanapie. <laughs> Tak, taki wujek, a raczej brat, który przyjeżdża nie wiadomo skąd. Więc będzie po prostu spał tam, gdzie, tam, gdzie jest miejsce. Oho, młoda wstała, więc y, brat, najlepszy brat się nią zajmie. Zajmie, najpierw spróbujemy musu jabłkowego, tak idealnie na śniadanie. Czemu by nie? On taki w miarę jest wyspany, biorąc pod uwagę to, że śpi na kanapie. Będzie w dzień spał, jak e, dzieci będą dojrzałe. A my go wyprowadzimy, jak będą wy-, jak będę wyprowadzać e, Arizonę. I jak mi na to pozwoli wszystko, to może jak Maja będzie e, nastolatką. Tak, bo jednak nastolatek w rodzinie jest bardzo fajny. Wtedy zostaje nam piątka, e, więc będzie... Piątka? Nie, czekajcie.
Oh, Chunky. <laughs> Mifwa?
Tak, dobrze liczę.
Gibbs?
Będzie piątka, więc tak idealnie.
Nubu?
E, więc e, będziemy mogli mieć normalnie już kolejne dzieciaczki i nie będzie z nimi utrapienia. W ogóle też się zastanawiałam, bo ja wam mówiłam niejednokrotnie, że my zbieramy na nowy dom. Właśnie widać czasami, jak zbieramy, bo często zapominam, co robić. E, znaczy co robić, e, żeby dać, żeby się uczyły. Uczyły. Klaudia, powoli zastanów się, co mówisz i dopiero wtedy e, mów. Żeby Jelena zarabiała, żeby właśnie robiła obrazy, żeby coś pisała.
Abby Vanu, huh?
I też zastanawiałam się, czy nie zrobić po prostu tak, że w tym domku troszkę ten domek jeszcze rozszerzyć, coś porobić e, i wtedy tutaj jeszcze spędzimy czas, kiedy Jelena jest z nami, kiedy Jelena jest główną e, mamą, a do nowego domku przeprowadzić się już wtedy, kiedy najmłodsza córka zacznie e, swoje panowanie, powiedzmy. I wtedy w tym domku zostawimy Jelenę już jako seniorkę, troszkę go przebudujemy, żeby był troszkę mniejszy i dopasowany jako do seniorki, a przeprowadzimy się do dużego domku, który już jest na naszym tym, na naszej, na naszym świecie, a po prostu kiedyś, czekajcie, nie, co ja chciałam powiedzieć? <laughs> Znowu mam to samo. A po prostu tutaj będzie seniorka, a tam będziemy z nową, z nową mamą. Jeżeli pasuje wam coś takiego, to dajcie znać w komentarzach. Bardzo bym prosiła o taki odzew, bo fajnie by było, jakbyście się zaangażowali w to, co zrobimy. Natomiast ewentualnie mogę zrobić też na karcie społeczności, ale też fajnie jakbyście dali odzew tutaj pod tym filmem, to wiedziałabym, czy w ogóle opłaca się robić ankietę na karcie społeczności. Mm, tak, dokładnie. Pozwoliłam dzieciakom w ogóle dłużej pospać, w sensie e, po prostu dzieciom, ale chciałabym, żeby e, pobawiły się na śniegu. Urządź bitwę na śnieżki z Mają. Z tego względu, że są rówieśniczkami, to niech coś, niech się pobawią, zwłaszcza że one się bardzo cieszyły z tego, że jest śnieg. A ty możesz e, ewoluować, nie możesz, bo potrzebujesz drugi poziom ogrodnictwa, ale możesz zabrać cały plon. Ciebie nie chcemy, więc możesz w sumie skończyć tutaj pisać, żebym nie zapomniała w końcu o tych roślinach, bo one rosną, rosną i nigdy i nigdy nie, nie, nic nie zrobią. A o, lep bałwana, właśnie, z Mają. Lepcie razem bałwana, bo czemu nie? A ty rób tam. O, ty młody wstałeś. Tak, ty wstałeś, e, więc siostra zamiast korzystać z internetu, to może po, po prostu da jedzenie ci i da ci e, kanapkę z masłem orzechowym i dżemem. Ty już zebrałaś? Dobra, a możesz coś zrobić jeszcze z tymi roślinami? Mhm. Czyli w sumie to siąść do komputera I zamów książki. Kup książki. Potrzebujemy książki na umiejętności i tutaj teraz analiza, charyzma, fitness, gitara, gotowanie, gry wideo, komedia, logika, majsterkowanie, malowanie, miksologia, ogrodnictwo. O, kupimy wszystkie i przeczytaj mi pierwszą, pierwszy tom. Który jest pierwszy tom? Ten. Przeczytaj pierwszy tom. A dziećmi się zajmie reszta. Czy ty nie miałaś dać jedzenia młodemu? Miałaś. Posadź tu. Albo nie, w sumie to nie posadzaj, bo potem będzie problem, ale kanapka z masłem orzechowym, zjedz to. A ty czemuś talerz pusty wziął. To możemy schować do lodówki. Aha, okej. Nie, no masło orzechowe tu masz. Ty natomiast, w ogóle ona, zapomniałam, że ona jest e, magicznym stworzeniem. Ty czytasz, czytasz, już prawie ci drugi wbił, wy tutaj lepicie bałwana. E, myślałam, że one się gdzieś tutaj zbugowały czy coś. Piękny bawian. Weź opowiedz jakąś historię czy coś. Bo mamy jeszcze niedzielę trochę. A nie, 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 dobra, czekaj. Zjedz najpierw, zjedz. Najpierw zjedz. Się nie przejmuj niczym. Czy ty możesz posprzątać na przykład to? Możesz, fajnie. To mi się podoba. O, ty masz drugi poziom, to mi się jeszcze bardziej podoba. I e, ewoluuj. Jedno, drugie. I możesz coś jeszcze, możesz pogłębiać wiedzę. O, fajnie, no ale możesz sobie poczytać też tam. Nie wiem w ogóle, co ty zebrałaś. O, możemy rozmnożyć żabki? Możemy, oczywiście. Z nich też e, fajnie, fajne e, są pieniążki, bo to stóweczka jest. Może też myśmy się kiedyś na żaby wybrały jakieś czy coś. Jelena. A kto czeka? Christian Grey.
Yabehoy.
Christian Grey, czy my cię znamy? Czekaj, Fyczarskie Poznanie. Czekaj, chodź tu, chodź tu. Nie wiem, czy my się znamy. Nie znamy się, skoro możemy się przywitać. No przestań czytać, tylko leć za facetem. Nie wiem, gdzie ten facet pobiegł. O, dobra, trzeci poziom Maja ma. Ale Maja co tam powinna zrobić? E, Dobra, narysować pięć tych. Ajaj. Czekajcie. To dzieciaki to jednak przydatne bestie. Tam Derek zajmuje się Emmą. Tutaj Arizona sprząta. E, nasza, em, e, nasza Jelena pisze książkę. E, kolejna propozycja pracy, już chyba piąta podczas tych nagrywek. Tutaj Maja robi, e, robi zadania. Franciszek, baw się dalej klockami, proszę cię. Dziecko, ty drogie. O, napisała książkę. No i super, więc idziemy wydać, e, wydaj własny suplem, bajka, bajdy dla niskich dorosłych i idź e, namalować obraz. E, natomiast Emma coś potrzebuje? A, idzie się położyć. Co tutaj się znowu zepsuło? A, okej. Nie wiem, czy chcę ryzykować. Dobra, naprawimy to. O, drugi poziom majsterkowania osiąga. No i pięknie. Ty czego potrzebujesz w stanie zainspirowania? No ale na razie tutaj Maja e, zajmuje. Jednak możesz e, właśnie gdzieś się wykąpać, potem skorzystasz, natomiast później... Aha. Powiem ci, szybka ta kąpiel była. Nie, nie rozumiem czasami, jak... E, dlaczego im się tak szybko to... E, tak szybko się to anuluje. Dobra, pire z awokado spróbuj. O, jednak pod prysznic chciałaś pójść? Nie. O, i super, jest dziesiąty poziom. Pięć obrazków namalowałaś już? Nie. Trzy dopiero, dwa dopiero, trzeci malujesz. Dobra. Ty tam próbujesz, a ty jak już z nim popróbujesz, to może być zjadte. Ona w ogóle, ta Emma jest bardzo niepewnym dzieciakiem, tak wam e, mogę powiedzieć. Ty e, też weź zjedz e, jakieś resztki. Nie wchodź tam do łazienki, proszę cię. Mocno pora- poraził cię prąd, jak to robiłaś. Okej. Tego się nie spodziewałam. Czy ty chciałaś w ogóle coś przeterminowanego? Nie. Dobra, tyle dobrego. A, bo ty jesteś przepalona. Dobra, teraz, e, teraz to zrozumiałam. A ty idź e, poćwicz na, e, na skrzypcach. O. O, i ty masz piąty poziom już myślenia. Pięknie. Idź skorzystać. O, akurat ci się też nabija chodzenie. Pięknie. Tutaj w ogóle w tym domu mało się chodzenie nabiło, e, nabija, ale tak sobie pomyślałam, że tamten dom jest bardzo duży i dzieciaki będą musiały schodzić po schodach, wchodzić po nich i tak w, tak ciągle, więc im się to nabijanie będzie non-stop, e, chodzenie będzie im się non-stop nabijać. E, jak zjesz, mam nadzieję, że ci się to nie anuluje. Nie. E, ty, e, sen. Nie idź do łazienki, tylko weź posadź tutaj Emmę, połóż ją spać. Dasz radę? Dasz, pięknie. Jezu, jak jest tyle młodzieży tutaj, to aż ciężko jest wyrobić, co robić w danym momencie. Dobra, bo jest też godzina dwudziesta.
Uh-huh.
Mm. I... Czekajcie, bo potrzebujemy jakiegoś jedzenia. O. Dobra, i weź sobie porcję stąd. Zjedz, a potem cię któreś położę do spania. Może na razie Derek, to ty już nie pójdziesz się zdrzemnąć, niestety, ale możesz posprzątać. Natomiast ty... Czy ty masz w ogóle odrobioną tą pracę domową, czy nie? Nie. To już yy, znikaj mi z tych skrzypiec i odrabiaj. Natomiast ty... Ile ci tych obrazków jeszcze zostało? Ostatni, prawda? No to maluj ten ostatni. O, Franciszek, trzeci poziom komunikacji, super. To mi się... O, i aspir- aspiracja wypełniona. Pięknie. Głośno jest to aspiracja, nie da się ukryć. Eee,
Benalibo.
idź skorzystać, a potem pójdziesz coś zjeść.
Sickafish Yikla. Yaba. Yawada Zomas?
I zobaczymy się już, jak przyjdą ze szkoły. Ogółem, do, dobra, przyszły nam dzieciaki ze szkoły. Maja ma poprawę oceny, Arizona również, Zofia na dziś skończyła ze szkołą, ale nie poprawiła jednak. E... Okej, wszystkie mają projekt, dobra, nieważne. E... Ale Zofia ma bardzo wysoko już tutaj, więc e... jutro będzie miała normalnie. Natomiast tak, ty chodź tu, e... dodaj sobie najlepszy pustostworek, kolega ze szkoły jednorożec. Okej, nie wiem dlaczego tam się chyba zepsuły. Świeczki. Myślałam w ogóle, że tego tortu koniec końców nie, nie ugotuję, bo była masakra z wyjściem ze, ze stołu. Ale dobra, ty dmuchaj. Impreza. Dmuchaj to. Wszyscy tutaj mają w sumie jakieś koleżanki, nie koleżanki. Czy to jak zaśpiewałaś, to
Bulbish Pepperell?
Aha, zdjęcie.
Conqueroo.
Dobra, wypowiedz życzenie. Tak, bo impreza chyba nie postarzała. Tak, dokładnie. Wypowiedz życzenie. Pięknie. I Arizona staje się młodą dorosłą i chce być, zamykam oczy, e, jedzenie, wirtuozką kuchni. Okej. I będzie śmiała. To mi się podoba, wyróżnienie. Dobra, może się spodziewać, tak. No i dobra, kochani, to, na wszy- to tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam oczywiście do komentarzy, e, podzielić się swoją opinią na temat tych domów. E, do opisu oczywiście, do subskrybowania i do lajkowania e, kanału. No i co? To na tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim i do zobaczenia jutro na live o godzinie osiemnastej. Nie wiadomo, co będziemy grali jeszcze. No i co? Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia.